Wrocławskie Place Zabaw. Seria, która doszczętnie zmieniła ten kanał. Odblokowała nowe możliwości. Sezon drugi, odcinek pierwszy. Ponieważ 0 to był muzyczny plac zabaw. Tym razem mamy plac zabaw w Parku Klecińskim. Takich huśtawek nie spotykamy na co dzień we Wrocławiu. Ta jest specjalna, która jest tylko tutaj, bo ona jest aż dwubiegunowa. Specjalny mechanizm Leonardo da Vinci, który opiera się na dwubiegunowości. Czyli tak, ja robię tak, nie, słaby przykład. Ja podciągam tu i leci tak. Stare lata. Boże. Dobrze. Ale ja na niej usiądę. Wyskocznie dla Pitadora. Kiedyś Błażej do tego wszedł i nie mógł wyjść. Patryk nie potrafi na tym robić skoków narciarskich. Dio! Jotaro! To było takie nawiązanie do JoJo Part 3. Tutaj mamy taką strefę taką dziecinną bardziej. Jest tu dużo takich motorów. O kurka, tu chyba do ping-ponga. Nie, ale mural dla Elci jakiś tu jest wyryty. Dobra. Tutaj jeszcze mamy stół do grilla. Tam mamy jeszcze dużo kamieni. Na jednym z nich pewnie leży krasan podglądacz. Tu mamy podest. Zapraszam, proszę się nie wstydzić. Ja tu tak mieszkam tylko. W budzie dla psa mieszkam. Dobra.
Proszę, proszę, chodź, proszę nie bać. Ta budowla dla psa ma więcej miejsca niż niejedna budowla stamtąd. Dobre miejsce dla pewnego minka. Dobra. I awaryjne wyjście, jakby był pożar. I taka jeszcze tutaj. Bardzo państwa i panie, tutaj mamy Roblox Wipeout! Roblox Wipeout! Patrzcie, widzą, jak ja jestem męski. Aha. Ua, przypadkowo oczywiście. Tu się kończy życie. Widzimy się za chwilę. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwonkujcie! Uff. Poznajcie Trąbla. To był fajny plac zabaw. Oceniam go na 9 na 11. A ty, kamerzysto?
No, chyba też 9 na 11.
No to co? Pu!